Pivot w biznesie. Co to jest i jak przebiega? W tym audioartykule dowiesz się, czym jest pivot w biznesie, jakie są rodzaje pivotów, jakie są jego powody, jak przebiega, jakie są korzyści z pivotu, jakie są jego ograniczenia oraz jakie są przykłady udanych pivotów. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania. Pivot w biznesie. Co to jest i jak przebiega? W biznesie nie każda dobra idea od razu prowadzi do sukcesu. Czasem to właśnie umiejętność zmiany kierunku, tak zwany pivot, decyduje o tym, czy organizacja przetrwa i zacznie rosnąć. Pivot to świadoma zmiana modelu biznesowego, mająca na celu poprawę dopasowania produktu do rynku. Może dotyczyć grupy docelowej, sposobu monetyzacji lub samej oferty. Opiera się na analizie danych i potrzeb klientów. Pivot pozwala firmie lepiej dopasować się do rynku, zwiększyć skuteczność działań i skoncentrować zasoby na tym, co przynosi realną wartość. Umożliwia rozwój, poprawę wyników i zwiększenie szans na długoterminowy sukces. Pivot może być kosztowny, czasochłonny i ryzykowny. Wymaga zmiany strategii, często dezorientuje klientów i zespół. Bez odpowiedniego przygotowania i danych może pogorszyć sytuację firmy zamiast ją poprawić. Pośród rodzajów pivotów wyróżnia się między innymi pivot modelu biznesowego, grupy docelowej, funkcjonalności technologii, lokalizacji i kanałów sprzedaży. Każdy rodzaj odpowiada na inne wyzwania rynkowe i wymaga dostosowania działań do nowych założeń. Najczęściej pivot wynika z niedopasowania oferty do rynku, niskiego popytu, problemów z monetyzacją, zmian w technologii lub konkurencji. Celem jest poprawa efektywności i zwiększenie szans na realizację strategii sukcesu. Pivot zaczyna się od analizy problemów, formułowania hipotez, testowania nowych rozwiązań i wdrażania zmienionej strategii. Kluczowe są dane rynkowe, zaangażowany zespół, szczegółowy plan działania i ciągłe monitorowanie postępów. Przykładem pivotu jest na przykład Netflix. Przeszedł z wypożyczalni D V D do platformy V O D. Instagram uprościł aplikację do dzielenia się zdjęciami. Slack powstał z narzędzia wewnętrznego w YouTube porzucił model randkowy na rzecz otwartej platformy wideo. Pivot w biznesie. Definicja. Pivot w biznesie to strategiczna decyzja polegająca na istotnej zmianie kierunku działania firmy w odpowiedzi na zmieniające się warunki rynkowe, niewystarczające zainteresowanie ze strony grupy docelowej lub nieadekwatne dopasowanie oferty do realnych potrzeb klientów. Nie chodzi tu o kosmetyczne korekty, lecz o głęboką, często fundamentalną zmianę modelu prowadzenia biznesu, która może obejmować przeformułowanie propozycji wartości, zmianę modelu sprzedaży, a nawet całkowite przedefiniowanie segmentu rynku, do którego organizacja kieruje swoją ofertę. Pivot to strategiczna zmiana modelu biznesowego firmy, mająca na celu lepsze dopasowanie oferty do potrzeb rynku i zwiększenie szans na sukces. Definicja pivotu w biznesie.
W praktyce pivot może oznaczać na przykład odejście od sprzedaży bezpośredniej na rzecz subskrypcji online, rezygnację z oferty B dwa C na rzecz rozwiązań dla sektora B dwa B, czy nawet porzucenie dotychczasowej technologii i wejście w zupełnie inny sektor, jak miało to miejsce w przypadku przedsiębiorstw I T, które w obliczu nowych regulacji i obaw rynkowych wdrożyły usługi bezpieczeństwa jako ważny filar swojej działalności. Decyzje takie rzadko są przypadkowe. Najczęściej poprzedzone są serią testów, analizą wskaźników retencji, kosztów pozyskania konsumenta oraz informacji płynących z rynku. Zespół decyduje, kiedy kontynuacja dotychczasowej strategii nie ma już biznesowego uzasadnienia. Właśnie w takim momencie, opierając się na danych i hipotezach zebranych w toku dotychczasowej działalności, zespół zdecydował się na pivot. Nie jako oznakę porażki, ale jako przejaw zdolności adaptacyjnej i umiejętności operowania w warunkach niepewności. Właściwie przeprowadzony pivot to często początek realnego wzrostu firmy. Rodzaje pivotów. Pivot w biznesie może przybierać różne formy w zależności od tego, co dokładnie wymaga zmiany, by osiągnąć oczekiwane rezultaty. Kluczowe rodzaje pivotów wynikają z obserwacji, że obecna strategia nie przynosi zakładanych efektów, a dane rynkowe wyraźnie wskazują na potrzebę dostosowania. Jednym z typów jest pivot modelu biznesowego, w którym firma rewiduje sposób generowania przychodu. Na przykład przechodzi z jednorazowej sprzedaży produktu na subskrypcję. Wymaga to zupełnie innych zasobów potrzebnych do wdrożenia, od zmienionej infrastruktury I T po przeszkolenie zespołu sprzedaży w zakresie długofalowej obsługi klienta. Kolejnym rodzajem pivotu jest pivot docelowej grupy. Gdy firma dostrzega, że jej rozwiązanie trafia do zupełnie innych odbiorców niż pierwotnie zakładano. Może to prowadzić do konieczności przemodelowania komunikacji, dostosowania funkcjonalności produktu oraz inwestycji w promocję ukierunkowaną na nowych klientów. Pivot funkcjonalny zachodzi wówczas, gdy zespół odkrywa, że tylko część oferowanego rozwiązania realnie odpowiada na potrzeby rynku. Wtedy cała firma koncentruje się właśnie na tym elemencie, rezygnując z pozostałych, mniej skutecznych. Z kolei pivot lokalizacji dotyczy sytuacji, w której produkt lub usługa mimo obiecujących wyników nie rozwija się na danym rynku. Analiza danych może wskazywać, że ten sam system lepiej sprawdza się w innej części świata. Wówczas firma przenosi się do bardziej obiecującego regionu, często reorganizując logistykę, kanały sprzedaży i cały proces wdrożeniowy. Warto także wspomnieć o pivocie technologii, który ma miejsce, gdy przedsiębiorstwo zmienia podstawowe rozwiązanie technologiczne, na którym opiera swój produkt lub usługę, zwykle w celu zwiększenia skalowalności, bezpieczeństwa lub jakości. Taki krok nierzadko wiąże się z koniecznością inwestycji w szkolenia zespołu oraz dostosowania procesów i wsparcia.
Powody pivotu. Powody pivotu wynikają najczęściej z potrzeby dopasowania się do realiów rynkowych, które dynamicznie się zmieniają i często brutalnie weryfikują założenia przyjęte na etapie projektowania modelu biznesowego. Jednym z głównych impulsów do zmiany kierunku działania firmy jest brak oczekiwanego wzrostu, mimo poprawnie funkcjonującego produktu czy sprawnej realizacji usług. Jeśli model biznesowy nie przekłada się na stabilne przychody lub skalowalność, zespół staje przed koniecznością przemyślenia całej koncepcji działania. Kolejnym typowym powodem pivotu jest nieprzewidziana reakcja rynku. Produkt może być innowacyjny i dopracowany, ale nie trafia w faktyczne potrzeby odbiorców. W takim przypadku niezbędne staje się dopasowanie oferty do innego segmentu odbiorców, zmian funkcjonalnych lub nawet całkowitej zmiany programu rozwojowego, który wyznacza nowe kierunki dla firmy. Często do pivotu prowadzi też zmiana w otoczeniu konkurencyjnym. Pojawienie się nowego gracza, który szybko zdobywa udziały w rynku, może zmusić firmę do redefinicji propozycji wartości. Zdarza się również, że to samo wdrożenie nowej technologii lub zmiana regulacji prawnych, na przykład w zakresie ochrony danych, powoduje, że dotychczasowy model biznesowy przestaje być opłacalny lub możliwy do utrzymania. Wreszcie pivot może wynikać z wewnętrznych obserwacji, na przykład z analizy danych użytkowników, którzy wykorzystują produkt w inny sposób niż przewidywano. Tego typu insighty są często początkiem redefinicji ścieżki rozwoju i wprowadzenia kluczowych zmian, które stanowią punkt zwrotny na drodze do sukcesu. Przebieg pivotu. Pivot w biznesie wymaga zarówno strategicznej wizji, jak i operacyjnej dyscypliny. Zaczyna się od identyfikacji kluczowego problemu w obecnym modelu biznesowym. Momentu, w którym dane rynkowe, wskaźniki sprzedaży lub zachowania klientów jasno sygnalizują, że dotychczasowa strategia nie przynosi oczekiwanych rezultatów. Na tym etapie zespół analizuje, które elementy działalności zawodzą. Czy problem leży w produkcie, kanale dotarcia, komunikacji, docelowej grupie, czy może w całym modelu monetyzacji. Następnie rozpoczyna się faza diagnozy i hipotez, kluczowa dla opracowania wariantów pivotu. Zespół formułuje możliwe scenariusze zmiany, opierając się na feedbacku od klientów, analizie konkurencji, danych behawioralnych i trendach branżowych. Celem jest wypracowanie alternatywnej ścieżki rozwoju, która ma większy potencjał sukcesu. Może to oznaczać na przykład przejście z jednorazowej sprzedaży na program subskrypcyjny, zmianę grupy docelowej, uproszczenie produktu lub wprowadzenie nowej technologii. Kolejnym krokiem jest testowanie. Zanim pivot w biznesie zostanie wdrożony na szeroką skalę, wprowadza się wersje pilotażowe, prototypy lub M V P, Minimum Viable Product. Umożliwia to szybkie zebranie informacji zwrotnych i ocenę, czy nowy kierunek ma uzasadnienie rynkowe.
Ten etap często wymaga również reorganizacji zasobów, zmiany priorytetów zespołu i wdrożenia nowych narzędzi wspierających analizę dotychczasowych osiągnięć. Po pozytywnej weryfikacji hipotezy zespół przechodzi do pełnej realizacji pivotu. Wdrażany jest dokładny plan działania, który obejmuje zmianę strategii marketingowej, aktualizację oferty, dostosowywanie procesów operacyjnych i w razie potrzeby rekrutację nowych kompetencji. Równolegle prowadzone jest monitorowanie efektów, K P I, reakcje klientów, jakość wdrożenia. Wszystko to podlega bieżącej analizie, pozwalając na dynamiczne korekty biznesu. Korzyści z pivotu. Pivot biznesowy, choć często wynika z napotkanych wyzwań, może przynieść firmie szereg wymiernych korzyści. Pod warunkiem, że zostanie przeprowadzony na podstawie rzetelnych danych, przy wsparciu odpowiednich narzędzi oraz w oparciu o szczegółowy plan działania. Kluczową zaletą dobrze przeprowadzonego pivotu jest możliwość precyzyjnego dostosowywania produktu, modelu sprzedaży lub strategii komunikacyjnej do aktualnych potrzeb rynku, co w bezpośrednim odniesieniu do wyników sprzedażowych i wskaźników zaangażowania klientów przekłada się na wzrost efektywności operacyjnej. Pivot to nie korekta, lecz świadoma decyzja o zmianie kierunku wynikająca z analizy danych i obserwacji rynku. To moment, w którym firma musi przyznać, że obecna strategia nie działa i potrzebne jest nowe podejście. Dobrze przeprowadzony pivot wymaga odwagi, elastyczności i zdolności do szybkiego uczenia się. Max Cyrek, C E O of Cyrek Digital. Dzięki pivotowi zespół ma szansę skupić się na tym, co realnie działa, na rozwiązaniach, które odpowiadają na rzeczywiste problemy odbiorców, zamiast próbować na siłę realizować pierwotną wizję, która nie przynosi oczekiwanych rezultatów. W wielu przypadkach oznacza, przypadkach oznacza to głębsze zrozumienie potrzeb klientów, a co za tym idzie, tworzenie bardziej trafnych propozycji wartości i lepsze dopasowanie usług do dynamicznie zmieniających się oczekiwań. Pivot często wiąże się również z, z usprawnieniem wewnętrznych procesów, zarówno w zakresie pracy zespołowej, jak i wdrażania nowych metod mierzenia postępów. W tym kontekście firma zyskuje nie tylko w wymiarze rynkowym, ale również organizacyjnym. Dobrze poprowadzony pivot wymusza bowiem uporządkowanie priorytetów, aktualizację strategii, wdrożenie jasnych mierników realizacji celów oraz eliminację działań, które nie przynoszą wartości dodanej. Wreszcie pivot to dowód na elastyczność i dojrzałość biznesową, na umiejętność uczenia się, przyznawania do błędów i szybkiego reagowania w obliczu zmian. To właśnie zdolność adaptacji oparta na analitycznym podejściu i gotowości do korekty kursu decyduje o tym, które firmy utrzymują się na rynku mimo rosnącej konkurencji i zmiennych warunków gospodarczych. Ograniczenia pivotów. Choć pivot biznesowy może być kluczowym krokiem na drodze do sukcesu, nie jest rozwiązaniem pozbawionym ograniczeń. Przede wszystkim nie każdy pivot prowadzi do pozytywnych rezultatów. Wiele firm decyduje się na zmianę kierunku działania zbyt pochopnie, bez dokładnej analizy przyczyn dotychczasowych niepowodzeń i bez stworzenia spójnej, realistycznej strategii. W takich przypadkach pivot staje się chaotycznym ruchem obronnym, a nie świadomym procesem dostosowawczym. Zawsze trzeba liczyć się ryzykiem związanym z utratą dotychczasowej bazy klientów lub osłabieniem pozycji na rynku, szczególnie gdy zmiany są radykalne i trudno je jasno zakomunikować. Firma, która zbudowała swoją platformę, czy to technologiczną, czy komunikacyjną, wokół określonego modelu, może mieć problem z przeniesieniem zaufania i wiarygodności do nowej oferty. Zmiana może również prowadzić do rozproszenia zasobów, zwłaszcza jeśli próbuje się jednocześnie utrzymać starą działalność i rozwijać nowy kierunek. Ważne jest także to, że nie każdy zespół potrafi efektywnie zastosować pivot w praktyce. Wymaga to nie tylko odwagi decyzyjnej, ale również zdolności do szybkiego uczenia się, rezygnacji z wcześniejszych założeń i pełnego zaangażowania w nowy plan. Ograniczająca może być tu kultura organizacyjna, brak elastyczności strukturalnej czy trudność we wprowadzaniu zmian w ugruntowanych procesach operacyjnych. Wyzwaniem jest też czas. Pivot nie daje natychmiastowych efektów. Stworzenie nowej strategii, testowanie rozwiązań, wdrożenie zmian i zdobycie pierwszych klientów może trwać miesiącami. W tym czasie firma musi utrzymać płynność finansową i morale zespołu, co w warunkach niepewności i presji na wyniki nie zawsze jest możliwe. Przykłady udanych pivotów. Przykłady udanych pivotów pokazują, jak trafna zmiana modelu biznesowego może zdecydować o przetrwaniu i spektakularnym sukcesie firmy. Są to przypadki, w których zespół dzięki właściwej interpretacji danych rynkowych, dostosowywaniu oferty i opracowaniu szczegółowego planu działania zdołał przekształcić pierwotnie niedoskonałą koncepcję w globalny fenomen. Netflix to jeden z najbardziej znanych przykładów skutecznego pivotu. Netflix początkowo działał jako wypożyczalnia płyt D V D za pośrednictwem poczty. Było to przełomowe pod względem wygody, ale miało ograniczoną skalowalność. W odpowiedzi na zmieniające się potrzeby klientów oraz rozwój technologii strumieniowania, firma zdecydowała się na radykalny pivot, odejście od fizycznych nośników i wprowadzenie subskrypcji V O D, co wymagało zmiany całej technologii, dostosowania infrastruktury, stworzenia programu rekomendacji oraz inwestycji w autorskie treści. Efekt? Netflix zdominował rynek globalny, stając się synonimem rozrywki online. Instagram z kolei zaczynał jako aplikacja Barbn, wielofunkcyjny serwis do meldowania się w lokalizacjach, cztakawasecach, dzielenia się planami, zdjęciami i zdobywania punktów lojalnościowych. Problemem była nadmierna złożoność i brak jasnej propozycji wartości. Zespół, analizując zachowania użytkowników, zauważył, że największe zaangażowanie generuje funkcja dodawania zdjęć. To przesądziło o kierunku pivotu. Zrezygnowano z większości funkcji, pozostawiając minimalistyczną aplikację do dzielenia się fotografiami.
Tak powstał Instagram, intuicyjny portal społecznościowy, która szybko zdobyła miliony użytkowników na całym świecie. Slack to kolejny przykład, gdzie pivot okazał się niezbędny dla sukcesu. Firma początkowo pracowała nad grą online Glitch, której rozwój okazał się kosztowny i nieskuteczny pod względem przyciągania graczy. W trakcie prac zespół opracował wewnętrzne narzędzie do komunikacji, które znacząco usprawniało codzienną współpracę. Po zamknięciu projektu gry zdecydowano się skupić właśnie na tym rozwiązaniu. W efekcie powstał Slack, który zrewolucjonizował sposób komunikacji w zespołach i stał się jednym z najpopularniejszych narzędzi pracy zdalnej. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.